Dzień dobry, moi mili Państwo. Tak, to co tutaj widzicie, jest to nowy czołg premium. No bo jakby inaczej. Spodziewałem się, że będzie ich aż 4, ale wszystko przed nami. Wczoraj Wargaming oznajmił nam, zanim pojawi się event ten Valhalla, gdzie zobaczymy 4 czołgi, dodadzą między tym eventem a obecną chwilą jeszcze jedną premkę. Może łosie znajdą się, aby kupić czołg kompletnie nieznaczący. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i tutaj dzisiaj Wam zaprezentuję nową maszynę, która pojawi się już we wtorek. Japoński czołg średni. Ktoś by popatrzył na tą maszynę i powiedział, jaki to jest czołg średni, jak on wygląda jak czołg ciężki. Patrząc na wieżę, na kadłub, bardziej mu do czołgu ciężkiego niż do czołgu średniego. Wargaming tutaj się chwali, że pojazd jest bardzo dobrze opancerzony. Znając dzisiejsze realie, to na pewno jest bardzo dobrze opancerzony. Dla mnie totalnie bezsensowna maszyna, jakich mamy w grze bardzo dużo. Dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że na przykład pojawił się kiedyś, nie tak aż dawno temu, na przykład ten pojazd, też wydawało nam się, że będzie to fantastyczna maszyna, a jest to totalny dramat. On tutaj przeżywał jeszcze inne zawirowania w postaci uszkodzeń i tak dalej, i tak dalej. Trochę tego było, no bo przypominam, ta maszyna jak pojawiła się w grze, ona miała uszkodzenia nie 320, tak jak powinna mieć, a 360, później to zmienili, powinno być 320, dalej było 360, no trochę tego było z tym pojazdem. I tu Wargaming wprowadza nam kolejny pojazd, nic nieznaczący, na 8. tierze o nazwie Kame, nie wiem, to niby jest w tłumaczeniu na japoński żółw, taka nazwa. Dla mnie może być i Kamel, już jemu i tak nic nie pomoże. A dlaczego tak uważam? Ano dlatego, że zobaczcie na parametry tego pojazdu i porównamy sobie tego Kamela z tymi pojazdami, które mamy w grze.
Patrząc tutaj na ten pojazd, na co tutaj należy zwrócić uwagę? Oczywiście na uszkodzenia. Mamy 320, na Prototipo mamy 320, na Lansenie C też mamy 320, na Lisie naszym CS-ie 52 też 320. Tak więc jest tych pojazdów sporo. To są takie pojazdy, które wybrałem pierwsze z brzegu, tak? Pewnie jeszcze coś byśmy znaleźli. Tak więc jest tych pojazdów nawet sporo z taką alfą 320 na strzał. Ale zobaczmy na inne parametry. Co tutaj jeszcze mamy? Uszkodzenia 320, jak wspomniałem, penetracja 215 na podstawie, 270 na pocisku premium. Ktoś pomyśli, no dobra, spoko, nie jest źle, ale patrząc na, zobaczcie, prędkość pocisku 1000 na pierwszym pocisku, są to apeki, 880 jako pociski drugie z tą większą penetracją, tak więc 880 bardzo wolne bym powiedział. I na HEK-u mamy 1000. Na HEK-u niestety tylko penetracja 53, uszkodzenia 420. Prototipo tutaj wypada troszeczkę lepiej, jeżeli chodzi o prędkość pocisku, bo mamy tutaj 1030 i 1320. I uszkodzenia na burzaku mamy 420 też, ale penetracja jest dużo, dużo większa, bo aż 105, tak więc tutaj penetracja jest o wiele, wiele lepsza na pocisku burzącym. Szkoda, że ta alfa jest tylko 420, a nie na przykład 480. Tak więc patrząc na te dwa pojazdy i penetracja, i uszkodzenia mamy, no uszkodzenia są takie same, ale penetracja bardzo porównywalna, bo tutaj na Włochu mamy większą penetrację na pocisku AP, a na pocisku premium mamy ciut mniejszą, tak więc nie jest duża różnica. Teraz może mobilność, tak? Zobaczmy mobilność. Na Włochu mamy niecałe 20 koni na tonę, prędkość maksymalna 50 km, tak? A jak to wygląda na nowym pojeździe? Na nowym pojeździe mamy też 50 km na godzinę, ale współczynnik jest gorszy, bo mamy 18,5 konia na tonę. Tak więc grając tym Włochem jest tragicznie, słabo, naprawdę słabo ta maszyna się rozpędza, bo ona jest dość duża. Tak więc tutaj na tym pojeździe spodziewam się, że będzie jeszcze gorzej, bo też pojazd ogromny i mamy mniej koni na tonę. Tak więc opuszczanie działa minus 10 stopni, na Włochu mamy minus 8. I co jeszcze tutaj należy wspomnieć? Oczywiście zobaczmy sobie uszkodzenia na minutę i porównajmy to z innymi pojazdami. 2064 uszkodzenia na minutę, Tutaj na tym pojeździe ile mamy uszkodzenia na minutę, jeżeli chodzi o Włocha? Zobaczcie, 1866, tak więc jest gorzej. Tutaj na Lansenie C mamy 1715, a na polskim pojeździe mamy ile? Dokładnie mamy 1882. I teraz tak, zobaczcie, jakie to jest totalnie bez sensu. Pojazdy te wszystkie mają losowanie do dziesiątek, tak, losowanie do dziesiątek. Owszem, te trzy pojazdy mają się czym bronić jeszcze, bo mamy w miarę dobrą penetrację 215, 270, tutaj mamy podobnie, jeżeli chodzi o Włocha. Na CS-ie jest to gorzej, bo mamy 208, 252, ale skandalem jest, jak dla mnie, ten pojazd. Zobaczcie, Lansen C, identyczne parametry, jeżeli chodzi o uszkodzenia, jeżeli chodzi o losowanie, też do dziesiątek, tylko że zobaczcie na penetrację 208, 242. Prędkość praktycznie ta sama. Tak więc tutaj jest dramat, jeżeli chodzi o Szweda, penetracja, ale mało tego, zobaczcie przeładunek tego pojazdu. Tutaj mamy 11,2. Na Lisie mamy, ile tutaj było dokładnie? 10,2. Na Włochu mamy 10,3, a na japońskim czołgu mamy ile? 9,3. Tak więc co? Wchodzi nowy pojazd, penetracja jest ok, uszkodzenia też ok, ale przeładunek jest mniejszy. Tak więc ten pojazd, kiedyś on wszedł i moim zdaniem dla mnie no to jest największą tragedią, że Wargaming wypuszcza takie pojazdy nowe, no to muszą być dużo, dużo lepsze. Ten pojazd jest fajny, ale on tutaj zdecydowanie kuleje, jeżeli chodzi o przeładunek i również pomijam tą penetrację. To już jest w ogóle nieakceptowalne, bo ten pojazd z taką penetracją on powinien mieć losowanie do dziewiątek, a nie do dziesiątek. Tak więc słuchajcie, kolejny szrot Wargaming wypuszcza. Jeszcze wołają sobie za tego szrota, bo dla mnie to raczej będzie szrot, na pewno go nie kupię. Wołają sobie cenę za ten pojazd 8000 golda. Tak obliczyłem, to jest mniej więcej około 40 dla mnie, 40 tam z groszem euro. Tak więc wiecie co, już nie będę się nawet nabierał, prowadząc ten kanał. Nie zależy mi kompletnie na tym, czy ktoś będzie znał zdanie na temat tego pojazdu, bo mnie kompletnie już to nie interesuje. Takie premki kompletnie, które wychodzą na 1-2 dni i później ich w ogóle nie widzimy, kompletnie mnie już nie interesują. Jeżeli Wargaming nie będzie wypuszczał premek, które mają co najmniej te 350 penetracji na 8 tierze, to w ogóle nie będę po nie sięgał. No bo słuchajcie, mamy premki, które mają 330, a tutaj co? 270, to co to jest? Śmich na sali, tak? Nawet nie ma na czym sobie głowy zawracać. To jest oczywiście moja ironia, bo jak można porównać taki pojazd, albo na przykład te, które mają 330 penetracji, właśnie z takim pojazdem Lansenem C. Kompletna, kompletna paranoja. I takie wypuszczanie jednodniowych premek, bo takie można nazwać, dla mnie to jest no totalny, totalny bezsens. I w ogóle już zapowiadam, tego pojazdu u mnie na kanale się w ogóle nie spodziewajcie, bo nie mam go zamiaru w ogóle nabywać. Chociaż mógłbym, ale po co? Kompletnie mija to się z celem. Już dawno się minęło, ja już wiele razy mówiłem, że tylko to wyłącznie robiłem, abyście wy nie musieli, tak? Bo ja prowadzę kanał, zajmuję się tym, czym się zajmuję, no to chyba jest to zrozumiałe. Gdybym go otrzymywał do zaprezentowania wam, to pewnie bym wam go pokazał, ale że nie jestem cycekiem, nie mam takiej możliwości. Wydawałem pieniądze swoje, na przykład na tego Włocha, tak, wydawałem swoją kasiurę. Okazał się ten pojazd kompletnie nieznaczący. Jest to premka jednodniowa, tak samo jak ten nowy Japończyk. Tak więc postanowiłem już kompletnie nawet nie pokazywać tych czołgów premium, bo to jest totalny bezsens. Tak więc słuchajcie, od wtorku, jeżeli kogoś to interesuje, wchodzi nowy czołg premium, japoński MED, za jedyne 8000 golda. Kto chce, kupi, kto nie chce, to nie kupi. Ja postanowiłem po prostu wam tylko powiedzieć o parametrach, porównać z innymi pojazdami. No i co? Tyle, słuchajcie, tyle. Czekamy oczywiście na nowy event, gdzie pojawi się aż 4 czołgi premium. Wtedy to będzie miało zdecydowanie większy sens. No bo co, jedna premka, no co to za sens? A 4 na raz, zdecydowanie lepiej to wygląda. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej.